Hej widzowie, witajcie! A dzisiaj ogółem zaczynamy. E, dzisiaj ogólnie odcinek e, gadamy sobie o hejcie, bo w ostatnim odcinku wam to obiecałam, więc let's go, zaczynamy. E, w ostatnim odcinku było o Daily i obiecałam wam, że nagram wam odcinek, jak gadamy o hejcie i co moim zdaniem e, e, są hejterzy i czy ja by jestem hejterką jakiejś osoby. Tutaj w tym odcinku poznacie odpowiedź na to wszystko. Więc tak, hejterką jakiejś osoby nie jestem. Bo na przykład nie lubię jakiejś osoby, ale nie mam powodu, żeby jej hejtować albo wciskać jej kit, że jest na przykład brzydką osobą. Bo na przykład mam osoby w internecie, jakich nie lubię i moim zdaniem nie są zbyt ładnymi osobami albo przystojnymi. Ale to jest tutaj moją ogranicznością i ja nie mówię tego ludziom tak na otwartym sercu w YouTubie, ani na TikToku, ani na Instagramie. Instagrama i TikToka wam nie zdradzam, bo tam pokazuję twarz. No i może jak w przyszłości będę pokazywała twarz, to może wam pokażę. I nawet nie próbujcie szukać Karo na TikToku ani na Instagramie, bo prosto ja takiej nie mam nazwy, bo te TikToki i Instagramy mam już przed YouTube'em, przed zaczęciem tego kanału. Mhm. Więc tutaj zaczynamy. W ogóle mój, moja, moim zdaniem hejt w ogóle powinien być ograniczony w YouTubie. Moim zdaniem każda taka rzecz jak kit albo takie rzeczy powinny być ograniczone i w ogóle. To powinno być w zasadach YouTube'a. Mhm. Na YouTubie są różne ograniczenia sieciowe i w ogóle blokują konta. No i za takie rzeczy jak hejtowanie powinien być hejt. Powinien, nie, sorry, powinno być zbanowane konto, aby już nigdy żadnego hejtu nie napisało. A jeżeli będzie pisać hejt, to po prostu konto będzie banowane. Na przykład teraz napiszesz hejt, to za drugim razem twoje komentarze, które pisałeś, znikną, twoje hejty wszystkie. No i po prostu I'm sorry, ale wszystko stanie się w twój jedyny koszmar, czyli twoje konto zostanie zbanowane. To bym chciała. Hejt, hejt, hejtu by wtedy nie było. Zobaczcie, znacie chyba Faustynę Flińską z Gen Z. Hejterzy psują jej psychikę. Wy też, hejterzy, chcielibyście, aby wam psuto psychikę? Zobaczcie, na przykład Faustyna moim zdaniem jest chuda, a wy mówicie, że by schudła i w ogóle. A Tak naprawdę popatrzcie w siebie, spójrzcie w lustro, bo jeżeli nie, to kupcie sobie, bo naprawdę przyda wam się. Niektóre, niektórzy, grub, niektórzy grubsze osoby yy, nie pokazują się w internecie i nikt nie wie, jak wyglądają, więc kryją się hejtowaniem i jeżeli Faustyna biedna, która jest chudsza od tej osoby hejtowa, tego hejtera, hejtera Faustyna, no i on po prostu się tak kryje tym hejtem i w ogóle. A tak naprawdę sam nie pokazuje się w internecie i nawet nie wie, co to, jak to jest yy, być tak zhejtowanym i że to psuje wielką psychikę. Sama jeszcze nie mam hejterów, bo mnie niewiele osób ogląda, ale to, że nie pokazuje twarzy, to myślę, że będzie tych hejterów nieco mniej i bardzo z tego powodu bym się cieszyła, bo niektórzy nie pokazują yy, twarzy, ale pokazują swój głos, swój naturalny i w ogóle, bo ja daję filtr do mojego głosu. No i po prostu tak to powstaje. No i ja zdecydowanie, ja tak nie chcę. No i po prostu zasłaniam się, no i wiecie, zasłaniam mój głos, zasłaniam moją twarz, no i no. Bo nawet niektórzy z mojej szkoły mogliby mnie widzieć, ale wtedy w szkole bym miała bardzo wielki przypał, bo każdy by zazdrościł, każdy by się wyśmiewał, że nagrywam takie filmy i w ogóle. E, no i no. Ale takich rzeczy nigdy nie lubię i nigdy nie lubiłam. E, wcześniej na moim starym kanale, którym też wam nie zdradzę nazwy, pokazywałam moją twarz, no i tyle było hejtu z mojej klasy, tyle osób mnie jakby widziało i tyle się ze mnie śmiało. E, I to był dla mnie wielki wstyd, że nawet chciałam skończyć z YouTube'em, ale się prze- przełamałam, skasowałam konto. No i zaczęłam od nowa po prostu z niepokazywaniem twarzy i głosu, bo potem tak czy siak w internecie da się bardzo łatwo wyszukać jakąkolwiek rzecz. No i wiecie, potem przypał. A ja za takie przypały nie będę odpowiadać i nie zamierzam. Więc dla mnie hejt po prostu jest rzeczą wredną, rzeczą, której sam człowiek by nie chciał usłyszeć o sobie na swój temat, bo tutaj jakby zauważmy hejterów Faustyny, to tutaj jakby hejterzy bronią się tym hejtem i sami nie spojrzą siebie w lustro, zanim sobie napiszą, bo tak naprawdę e, hejterzy, wy patrzcie też na siebie, bo zobaczcie na przykład, wy możecie jesteście brzydcy, a wy piszecie, kurde, schudnij. Wiecie, jakie to jest wredne? Albo na przykład e, u By the way Juliet na TikToku widziałam jej postawę, bo ona ogólnie ćwiczy coś tam. I no. I ktoś napisał, nie widzę różnicy. Wiecie, jakie to jest wredne? Nie widzę różnicy.
Weź sam zacznij wkładać tyle wysiłku. Ona przecież codziennie robiła jakieś takie e, krótkie filmy na TikToku, na Instagramie i na YouTubie, shorts i w ogóle, że przygotowuje się na siłownię i w ogóle, że ona ćwiczy na siłowni i naprawdę widać tą różnicę, ale najwyraźniej mama okularów nie kupiła, że nie widać, no i tak czasami jest, jeżeli rodzice nie dbają o dzieci. Naprawdę. No i tak, jeżeli nie dbasz o swoje dziecko, to widzisz drobne komplikacje, a potem rodzi się mały hejter, który nie widzi nawet samego siebie, bo nawet okularów mu nie kupisz. Ale wiesz, skoro dziecko mówi ci, że nie chce i w ogóle, no to, to już nie twoja wina. Tutaj akurat jestem po stronie rodzica. Ale z drugiej strony mogłeś kupić mu te okulary. Mógł się pociskać, mógł się pociskać, ale i tak je włoży, bo mu zakażesz. No i co? No i moim zdaniem hejt jest naprawdę, bo widziałam jeszcze takiego shortsa, bo ja nie oglądam zazwyczaj shortsów, ale widziałam, bo musiałam obejrzeć i ktoś powiedział, że taka dziewczyna, która nagrywa w sieci, jest brzydka. Że ale brzydka, jeszcze z takim e, uśmieszkiem, który, takim wiecie, śmiesznym uśmieszkiem. Wiecie, jakie to jest uraźliwe i w ogóle? To jest strasznie wredne. Jak tak w ogóle wolno. Ja nigdy. Jeszcze takie młodsze dzieci ja widziałam na placu zabaw, jak przychodziłam i wracałam ze szkoły, sorry, że wam mówię o szkole, ale widziałam i to mówię, a czym twój stary się zajmuje? A czym twoja stara e, e, się zajmuje? Gdzie twoja stara pracuje? Gdzie twój stary e, zaj- e, pracuje? A ile twój stary ma lat? A ile twoja stara ma lat? Wiecie, jakie to jest wredne? Ja nigdy w życiu na moich rodziców bym tak nie powiedziała. Serio. Chociaż mam już trochę lat, jestem już, wiecie. Trochę mi do pełnoletności jeszcze zostało, ale niewiele. No i Jezus, naprawdę tak trzeba? Naprawdę trzeba być takim wrednym? Serio? Rodzice, którzy was wychowali, dzięki nim żyjecie, to wy takie rzeczy w ogóle mówicie? Jeszcze macie czelność mówić, tak? Myślę, że przy obcych ludziach, no dobra, powiecie, nie przy obcych, przecież to są moi koledzy. Ja nie mam wiele kolegów w szkole. No i ja wiem, jacy oni są. Oni są wredni. Nawet pytali się, na kogo głosowali moi rodzice w szkole, żeby po prostu rozgadać całej szkole yy, i zaraz zrobić wielką dramę, bo jej, yy, bo jej rodzice głosowali na to. I zaraz, wiecie, jak byłaby drama i wszyscy wy wiecie? I wszystko by wyciekło, ale ja nie. Ja tak łatwo się nie dam. Ja nie mówię, na kogo głosują moi rodzice. Ty powiedz, ty możesz powiedzieć, potem będziesz mieć kłopoty, ale ja nigdy nie powiem, bo no po prostu ja jestem osobą, która jak powiesz jej nie rób tego i w ogóle, bo to jest niebezpieczne, to ja cię posłucham i wiecie.
A jeżeli jakaś osoba, która mnie zazwyczaj nie lubi, a udaje, że mnie lubi, miałam w przypadku takich parę, parę koleżanek, które mnie obgadywały, były bardzo fałszywe. Większość osób z mojej klasy jest strasznie fałszywych i potem się nie dziwcie, jak będę wam się użalać, że nie chcę wracać do szkoły, bo mam straszną klasę. Serio, nie dziwcie się, bo to wszystko przez nich. Wszystko przez nich. I <laughs> naprawdę ja mam traumę. Mam nadzieję, że trauma się w końcu skończy. Więc tak, tym akcentem o szkole kończymy ten odcinek. Zostawcie łapki w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. I zapraszam do następnych odcinków, które w końcu pojawią się teraz na ekranie. Za trzy, dwa, jeden.